Panie Ministrze, Szanowni Państwo, Szanowni Goście zgromadzeni dzisiaj w tym miejscu. No, wielki dzień, wielka chwila. Ja się cieszę, że kolejny żuraw, bo to jest kolejny żuraw, który stoi na tym lotnisku. To pokazuje tylko, jak to lotnisko się rozwija, jak e, właśnie przy współpracy, przy wsparciu ministerstwa, pana ministra, przy dobrej współpracy samorządu województwa i samorządu miasta Łodzi, e, port może się rozwijać. Ostatnie weekendy pokazują, że zespół, który tutaj pracuje, zespół z lotniska, służby mundurowe są w stanie wykonać zadanie, które no z początku wydawało się niemożliwe, a jednak się okazuje, że wywiązują się z tego zadania rewelacyjnie. Ja dzisiaj rano miałem spotkanie z inwestorem, który się pytał, czy będzie miał szybki dojazd do Okęcia z Łodzi i kiedy. Ja powiedziałem, że szybki dojazd mu do Okęcia nie będzie potrzebny, bo lotnisko w Łodzi za moment będzie przejmowało kolejny ruch pasażerski. Tutaj pan marszałek wspomniał o ważnych rozmowach. Tak, prowadzimy rozmowy z Lufthansą. Chcielibyśmy, żeby z Łodzi latał samolot na duży port międzynarodowy w Niemczech. I to byłby wielki, wielki przełom. Mam nadzieję, że te rozmowy zmierzają w dobrym kierunku.